Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i dzisiaj fajna fraza, nie wiem od kogo, nie wiem, kto jest jej autorem, ale jest bardzo fajna. Always end your day with a positive thought. Zawsze zakańczaj swój dzień pozytywnymi myślami, pozytywną myślą tutaj jest. No matter how bad things were. Nieważne jak sprawy się miały. Jak słabo było. Jak źle było. Tomorrow is an opportunity to make it better. Um, dodałbym always. <laughs> Może nie always, bo to generalizacja, ale um, jutro jest... E, zawsze jutro jest możliwość, by można było poprawić tę sytuację. Może nie zawsze. Ale lepsze to niż zamulać. Także taka fajna fraza na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobała, że możesz sobie z niej skorzystać. Nie zamulaj wieczorami, bo kiepsko programujesz się. Twoja głowa ma pracować na pozytywnych obrotach, żeby mogła dobrze pracować i mieć dostęp do zasobów. Jak będziesz zamulał, będziesz karmił się stresem, to będzie cienko, bo nie będziesz miał dostępu do wszystkich zasobów. Nie będziesz mógł podejmować najlepszych w danym momencie dla siebie decyzji. To bardzo ważne. Na wieczór podsumowanie z dnia całego, co zrobiłem dobrze, co zrobiłem źle, co jutro poprawię. To plan na jutro, nie? A nie zamułka, o, co by tu zrobić. <laughs> Nie polecam. <laughs> Za dużo zamułek wprowadzi cię do niezbyt przyjaznego wymiaru, że tak to nazwę. Deprecjonowania się na przykład. Bez procesów tego typu. Bo się spotkamy i dostaniesz za swoje. No, to by było na tyle, żeby cię nie straszyć za bardzo. Cześć, Szakalaut, korzystaj, pa.